Górę, subskrypcja będzie na
Mogę pomóc?
George też chciałby pomóc.
Dobrze, George. Mógłbyś rzucić w tym miejscu trochę zaprawy?
<laughs> To wygląda jak zwykłe błoto.
Zaprawa to takie specjalne błoto, które mocno skleja ze sobą cegły. Peppo, możesz położyć pierwszą cegłę.
Już kładę.
Doskonale! Ja ułożę resztę. Cegły układa się równo jedna za drugą. Widzisz? Warstwa po warstwie.
I tak coraz wyżej, prawda?
Tak!
Czy skończy pan dzisiaj?
O nie! Nie można zbudować domu w jeden dzień.
I roller coasterów.
Skończymy jutro.
Dobrze, do jutra, panie byku.
Do widzenia!
Do widzenia!
George rzucił na ziemię trochę zaprawy, a ja położyłam na niej cegłę.
To bardzo interesujące. A teraz zamykamy oczka i śpimy.
Następnego ranka Peppa i George chcieli jak najszybciej zobaczyć nowy dom.
Już zbudowany!
Zbudowany dom musi sprawdzić inspektor.
Pan Królik jest inspektorem budowlanym.
Bardzo dobrze. Chwileczkę. Jeszcze nie skończone.
Co?
Zapomniałeś o huśtawce. Mu! Nie, nie zapomniałem.
Dziękuję, panie byku.
Już wszystko gotowe. Sąsiedzi mogą się wprowadzać.
Sąsiedzi?
Tak, Peppo. Mamy nowych sąsiadów.
Pan Wilk ze swoją rodziną wprowadza się do nowego domu.
Patrzcie, małe świnki!
Cześć, jestem Wendy Wilk. A ja jestem Peppa.
Dziękuję za nowy dom, panie świnko. Zrobiony jest z trzciny czy drewna?
Zbudowany z cegieł.
Zobaczę, jaki jest mocny. Chuchnę i dmuchnę i teraz... Naprawdę mocny. A pana dom z czego jest zbudowany?
Z cegieł. I jest mocniejszy niż ten.
Ojej, patrzcie. Aha, to był mój pomysł. Bardzo dobry. Pobujaj się. Musisz mnie popchnąć. Nie, wystarczy, że chuchnę i dmuchnę.
Łapka w górę, subskrypcja.
Bohaterom głosu pożyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Joanna Domańska, Małgorzata Maślana.
Łapka w górę, subskrypcja i